Szczęść Boże, moi drodzy. Mam na imię Michał, a to jest mój kanał i mojej żony. Tutaj dzielimy się wiarą. Dzielimy się też, że wierzymy w Jezusa i uznajemy Go jako Pana i Zbawiciela. I dziś e, chcę się podzielić tym, czy wierzycie, że jesteście posłani do tego, aby nieść Jezusa innym. Czy wierzycie w to, że Pan Bóg was wybiera po to, aby ten świat nie umarł, aby nie umarł z braku Boga, żeby nie umarł z braku obecności Jezusa w życiu społecznym. Czy czujecie, że jesteście powołani do tego, aby nieść Jezusa? A w zasadzie każdy z nas jest powołany, bo każdy został pewnie z nas, kto będzie tego słuchał, przyjął sakrament chrztu i bierzmowania i każdy z nas jest powołany do tego, aby wyznawać wiarę w porę, nie w porę, aby doświadczyć mocy Jezusa, doświadczyć tego, że On jest Bogiem, że On działa, tak jak działał dwa tysiące lat temu i że On udziela swoich łask tym, którzy nie boją się zaufać i wypłynąć z Nim na głębiej i łowić dla Niego ludzi, tak jak to Jezus powiedział do Piotra, że, że cię powołuje, żebyś łowił ludzi. Więc ty, który tego słuchasz, jesteś powołany do tego, aby głosić Jezusa żywego innym, aby każdy uznał, że Jezus jest jedynym Panem, Bogiem i Zbawicielem, że przed Jezusem zgina się każde kolano i że nie ma innej drogi do tego, aby być w niebie. Inne drogi prowadzą nie do nieba, lecz prowadzą do piekła i za nimi kryje się szatan. A tylko Jezus jest tym, który otwiera nam dom Boga Ojca. I ty, i ja, i każdy człowiek jest powołany do tego, aby głosić Jezusa. I dzisiaj się podzielę tym, jak to jest to w moim życiu, ale zanim to zrobię, przeczytam fragment Słowa Bożego, który wydaje mi się, że który pasuje do, właśnie do tego. Następnie wyznaczył Pan jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam miał przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo prawdziwie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wysłał robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście ze sobą trzosa, ani torby, ani sandałów, nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim, jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie jedząc, pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę.
Nie przechodźcie z domu do domu, jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, przyjmą was, jedźcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są i mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie, wyjdźcie na, na jego ulicę i powiedzcie, nawet w proch, który z waszego miasta przylgnął do, nam do nóg, wstrząsamy wam. Wskażę to wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie dzień niż temu miastu. Moi drodzy, kiedy pierwszy raz, w sumie zaraz po moim po nawróceniu, kiedy też trafiłem do księdza egzorcysty, kiedy przyszedłem te wszystkie rzeczy, przyszedłem takie rekolekcje, to były rekolekcje Filip i tam Pan Bóg pierwszy raz mi skierował do mnie to słowo, że będziesz tak jak Eliasz. To pierwsze, że nie wiedziałem, kim jest za bardzo prorok Eliasz, a po drugie, byłem, bardzo dużo miałem w sobie lęku i pamiętam, że po dwóch, trzech latach, kiedy pierwszy raz ewangelizowałem, to na tej ewangelizacji nawet miałem, nie miałem odwagi od, od, praktycznie otworzyć ust. Tak obawiałem się głosić. Ale też to polegało na tym, że w tamtym czasie raczej po swoim nawróceniu nie dostrzegałem, że to naprawdę nie moc wypływa ze mnie, tylko wypływa z Jezusa, że to ja, ja mogę być tylko osiołkiem Pana Jezusa i mogę być tylko narzędziem w Jego ręku, a On będzie kształtował mnie w trakcie ewangelizacji wtedy, kiedy ja będę ewangelizował, że to nie jest coś ze mnie, tylko to jest z Niego i z Jego łaski, z mocy Bożej, która może przez nas objawiać się światu. Dlatego wielcy misjonarze, którzy byli tak bardzo mocno zjednoczeni z Panem Bogiem, na przykład w dzisiejszych czasach jest ojciec James, który wielokrotnie mówi, że jest osiołkiem Jezusa. A też kolejną kwestią na temat ewangelizacji jest to, że wtedy, kiedy ja zacząłem ewangelizować i też wśród moich znajomych, którzy ewangelizują, to widzę, że Pan Bóg działa też po prostu z mocą, że On posyła i rzeczywiście są osoby są uzdrawiane, są uwalniane, że to się po prostu pojawia, że to się pojawia w naszym życiu, że, że, że Pan Bóg poprzez to przede wszystkim umacnia moją wiarę, umacnia osobę wiarę drugiej osoby. To, że dana na przykład osoba przyjmuje Jezusa jako Pana i Zbawiciela, że jej serce się otwiera, że uznaje swój grzech, uznaje to, że jest zależna od Stwórcy, że zostaje i, i rozumie to, że została stworzona z miłości, że Bóg ją nieskończenie kocha, a to, co ją oddziela od Boga, to jest jej grzech. I że tym, który uwalnia tę osobę od grzechu, jest Jezus Chrystus. Jeśli dana osoba to rozumie, że to, co nas zabija i nas zniewala, jest pokonane w Chrystusie, że Jezus to uśmiercił i pokonał na krzyżu, to ta osoba może też doświadczyć przede wszystkim największego cudu własnego nawrócenia i zbawienia, które, w które jest w Chrystusie, wyznając Jezusa jako Pana Zbawiciela.
Pamiętam, że też w trakcie swoich takich podróży ewangelizacyjnych miałem takie doświadczenia, że, że Pan Bóg bezpośrednio działał. Wyszliśmy z moim przyjacielem bez namiotu, bez, wyszliśmy bez, wyszliśmy bez pieniędzy praktycznie, a Pan Bóg, kiedy nam były potrzebne pieniądze, udzielał nam ich przez ludzi. Pamiętam, że kiedy byłem w Pradze i żebrałem, nic mi nie dawał, żadnych pieniędzy. A kiedy jechałem z moim przyjacielem po, przez siedem państw i kiedy nie prosiłem o żadne pieniądze, żadne datki, to osoby same nam dawały te datki. My tylko mówiliśmy, że wierzymy w Jezusa, że wybieramy się do Fatimy, że chcemy dotrzeć do Fatimy, a te osoby po prostu miały tak otwarte serce, że nam dawały wiele rzeczy, chociaż mimo to, że o nic nie prosiliśmy. Pamiętam, że w trakcie tej podróży, kiedy na przykład ona trwała około dwóch miesięcy, że potrzebowałem, na przykład potrzebowałem prania, to Pan Bóg dawał na przykład w tym, tym czasie miejsce, gdzie mogłem zrobić własne pranie. I to było niesamowite. Pamiętam, że też kiedy weszliśmy do Austrii, ja nie znałem niemieckiego, to było po Czechach, a wędrowaliśmy też bez mapy. I zacząłem się modlić do Ducha Świętego, przyszło mi na myśl, żebym, żebym napisał po niemiecku, że, że szukam księdza i że szukam księdza z Polski. I pamiętam, że właśnie to spowodowało, że, że właśnie te natchnienie otworzyło nam to, że mogliśmy nocować u takiego misjonarza, ojca Tadeusza, kilkadziesiąt kilometrów od Wiednia, niedaleko po granicy, za granicą z Czechami. I to było też takie doświadczenie, ale też pamiętam z tych ewangelizacji, że jeszcze w Polsce trafiliśmy z moim przyjacielem, kiedy ewangelizowałem takiego policjanta, który, którego upominałem, że, że żyje w cudzołóstwie, czy tam nierządzie, a też powiedział, że nie lubi swojego brata, który jest księdzem, który też mu to wypominałem. Powiedział, no nie dziwię się, że twój brat to ci wypomina, że go nie lubisz, bo ci mówi prawdę. Za ten czyn pójdziesz do piekła, jeśli się nie nawrócisz i nie odrzucisz tego czynu, to to doprowadzi cię do potępienia. I on nas wtedy powiedział, że o, tędy najszybciej jest na, do Częstochowy. I pamiętam, że to spowodowało, że nas wyrzucił na autostradę, chyba chciał nas się pozbyć, bo chyba miał dość, że ktoś dotyka jego sumienia, że, że musieliśmy wejść na taki wał i tam doszliśmy do takiego kościoła i spotkaliśmy w tym kościele pana Gieńka. I trafiliśmy do tego pana Gieńka na nocleg. Jego wnuczek był bardzo, był bardzo taki, miał bardzo wysoką temperaturę, rodzice chcieli go wzywać karetkę, a my powiedzieliśmy, ja mu powiedziałem im, żebyśmy się za niego pomodlili. I ta temperatura bardzo, bardzo szybko spadła. Ja wierzę, że to było działanie Jezusa. Że to Jezus dotykał tego chłopca i go uzdrawiał z tej temperatury. Że to jest moc Chrystusa wypływająca z wiary tych, którzy się modlą w Jego imię. Że wtedy naprawdę doświadczamy tego, że Jezus jest Bogiem, że On zbawia w tej chwili i że dokonuje cudów w tej chwili, jeśli czynimy to, co jest Mu miłe. A na pewno miłe jest Mu to, że dzielimy się wiarą w Niego, że nie, nie wstydzimy się Go wśród ludzi, nie wstydzimy się tego że świata, który coraz bardziej jest antychrystusowy, a w zasadzie mam wrażenie, że to jest świat, który zaczyna się robić światem antychrysta. To tak jak ostatnio ksiądz Szypkowski napisał taką książkę Między, Chryst- między Chrystusem a Antychrystem, czy między Jezusem a Antychrystem z tytułu tej książki. I on o tym mówi. Ale on się tutaj skierował słowami świętego papieża Benedykta szesnastego, który mówi, że mamy dzisiaj się tworzy świat antyewangelii, świat antychrysta. I my jesteśmy powołani, aby być tymi owcami posłanymi między wilki. I my jesteśmy posłani po to, aby ten świat mógł być zbawiony przez Chrystusa. Że jeśli my umilkniemy, to wielu ludzi, których, których, których szatan już zabrał poprzez grzechy śmiertelne, po tym życiu trafi do piekła. Musimy sobie zdawać sprawę, że my walczymy o zbawienie naszych sióstr i braci. Mamy się za nich modlić, ale też miejmy odwagę głosić im Jezusa i mówić im o miłości Boga do nich i nazywając grzech. Zostańcie z Bogiem. Przemyślcie sobie słowa, czy, czy warto głosić Jezusa, czy warto dzielić się w tym, że Jezus żyje. A myślę, że przyznawanie się do Jezusa jest czymś, co umacnia naszą wiarę, ale też jest źródłem błogosławieństwa dla nas i dla innych. Zostańcie z Bogiem.